Interwencja!
Jedna rybka, tylko jedna!
Trzymaj się, Żarło, pamiętaj! Ryby to kumple, nie żarcie!
Żarcie!
Dory, uważaj!
Dziś biorę rybę na zimno!
Jesteś na odwyku, stary! Nie zmarnuj tego!
Tylko jednego gryza! No cześć!
Stąd nie ma wyjścia, ale musi być wyjście awaryjne!
Kto tam?
Dory, pomóż mi znaleźć wyjście!
Wpadnij później, teraz nie mogę, bo szukamy wyjścia!
Ale wyjścia nie ma. A jakieś powinno być!
No i coś tu jest! SCP. Ciekawe, co też to może być, bo wygląda jak wyjście po angielsku.
Tu wasz żarłuś!
Czekaj no, to ty umiesz czytać?
Umiem czytać? No tak, umiem!
No to weź to przeczytaj!
On naprawdę nie jest taki, nawet nie znał swojego tatusia!
Wpadniesz w ciąg!
Znowu nie ma wyjścia.
Nie! Żarło, opanuj się!
Przepraszam was! Za niego!
On jest w porządku!
Muszę odzyskać maskę!
Chcesz maskę? Dobra!
Nie, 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 nie! Łap szybko maskę!
O kurczę, żarło!
To. Wpływamy!
Co, już po imprezie?